Dzień dobry, szanowni Państwo. Mam na imię Natasza, mieszkam w Ukrainie, w mieście Dnipro. Opowiadam o historii Polonii w moim regionie. W pierwszym odcinku opowiadałam, kiedy i jak Polacy zjawili się w mieście Dnipro, które w Imperium Rosyjskim nazywali Katerynosław. Łatwo można domyśleć się, że jeżeli w mieście są Polacy, to musi być pobudowany i kościół. Ale państwo nawet nie może sobie wyobrazić, jak ciężko było w Imperium Rosyjskim dostać pozwolenie na budownictwo kościołu. W tym państwie dominującym wyznaniem było prawosławie i za przejście z prawosławnego wyznania do innego przewidziana była kara. Rząd rosyjski Polaków nie lubiał, bo Polacy walczyli o niepodległość swego kraju. Chyba dobrze Państwo pamięta, że w wieku dziewiętnastym było dwa wielkich powstania, listopadowe i styczniowe. I po takich wydarzeniach te niewdzięczni Polacy jeszcze śmieją zabiegać o pozwolenie na pobudowę kościołu? Możliwe właśnie tak myślał sobie rosyjski rząd i ciągle zwlekał z tym pozwoleniem. Zwlekał nie jeden dziesiątek lat, ale doczekali się. W roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim budownictwo kościołu było rozpoczęto i ukończyło się w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym. Kościół był pobudowany na pieniądze zgromadzone katolicką wspólnotą miasta. Jak i bądź jaki kościół, Kościół Świętego Józefa w Katerynosławie potrzebował proboszcza. Nawet byli cudowni kandydaci na to stanowisko. Chodzi o księżach, jacy brali udział w powstaniu styczniowym i w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku przebywali w wygnaniu w guberni katerynosławskiej. Ale te księża byli cudownymi kandydatami dla parafian, ale nie dla władzy. Władza kategorycznie zabraniała księżom, uczestnikom powstania styczniowego, odprawiać mszy święte.
Po długim oczekiwaniu pozwolenia na pobudowę kościoła katolicy Katerynosława musieli przeżyć jeszcze jedną próbę, jaka ma nazwę nominacja proboszcza. Tego też czekali nie jeden dziesiątek lat. Wreszcie nominacja się odbyła i parafianie, zdecydowana większość jakich była Polakami, doczekali się proboszcza, ale nie Polaka z pochodzenia, a Niemca. Realnie bała się władza rosyjska, że ksiądz Polak poprowadzi swoich parafian Polaków nie tylko w kierunku Królestwa Niemieckiego, a i w kierunku walki o niepodległość. Ale nic, głównie, że parafia katolicka istniała, działała i wzrastała. Księża Polacy w kościele służyli też, tylko przeważnie na stanowisku wikariusza. Pierwsza wojna światowa, jaka się rozpoczęła w roku tysiąc dziewięćset czternastym, wniosła swoje korekty w życie parafii świętego Józefa. Wydarzenia wojny rozgrywali się między innymi na zachodnioukraińskich i polskich ziemiach. Otóż z tych ziem wielka ilość uchodźców ciągnęła się na wschód Ukrainy i do guberni katerynosławskiej też. Wśród uchodźców było dużo katolików. W czasie wojny ilość ochrzczonych w katerynosławskim kościele zwiększyła się w kilka razy. Niestety w kościele świętego Józefa zwiększyła się ilość zapisów nie tylko o ochrzczonych, ale i o zmarłych. Ich też było w kilka razy więcej niż w przedwojenne czasy. Wojna siała śmierć i biedę, bo po innemu ona nie może. Taką okrutną ma istotę. Dwa księży, jacy pracowali w kościele w przedwojenne lata, nie dawali sobie radę z taką wielką ilością ludzi. Dlatego do katerynosławskiej guberni jako pomocnicy przyjeżdżali księża z innych diecezji, a przy kościele stworzyli Komitet Pomocy Uchodźcom Polakom.
Czy zauważy Państwo to podobieństwo? Prawie sto lat temu na ziemiach Ukrainy pomagali uchodźcom z Polski, a teraz Polacy pomagają Ukraińcom, którzy uciekli od wojny do Polski. Na szczęście, bądź jaka wojna musi się ukończyć. I oczywiście ukończenie pierwszej wojny światowej czekało dużo ludzi. Kiedy marzenia o ukończeniu wojny zrobili się rzeczywistością, uchodźcy Polacy pociągnęli się z Katerynosława na zachód, do domu, gdzie ich już czekała Polska, jaka w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku odzyskała swoją niepodległość. Na razie tyle. Będzie więcej. Jeżeli spodobała się ta informacja i nie chce Państwo przepuścić następny odcinek, to proszę zapisać się na mój kanał i postawić łapkę w górę. Pa, pa!